Tak jak wszyscy doskonale wiedzą, ludzkość zmierza ku temu, żeby wykorzystywać odnawialne źródła energii, w skrócie OZE. I są to między innymi źródła takie jak światło słoneczne, energia wiatru, energia wody. Bardzo popularną technologią ostatnimi czasy jest fotowoltaika, czyli technologia zamiany światła słonecznego na energię elektryczną. Widzimy to w naszym kraju, który dogania kraje zachodnie pod względem liczby instalacji i też dynamiki ich pojawiania się. Te instalacje fotowoltaiczne są zarówno wytwarzane na budynkach mieszkalnych osób prywatnych, obywateli naszego państwa, jak również wiele instytucji sięga po to źródło energii, ponieważ jest to dosyć dobra forma oszczędności, co zawsze jest silnym czynnikiem rozwoju każdej technologii, no ale też ze względu na to, że coraz więcej mówi się o tym, żeby jednak oszczędzać naszą planetę, szanować środowisko i w związku z tym te źródła energii też są bardzo popularne z tego powodu. Problem pojawia się jednak, tak jak w każdej prężnie rozwijającej się branży, problem pojawia się jednak po stronie jakości wykonania, ponieważ ze względu na to, że jest to dobra branża do generowania zysków dla firm instalacyjnych, jest to również bardzo dynamicznie rozwijająca się dziedzina i zapotrzebowanie jest ogromne, no to widzimy coraz więcej firm, które realizują tego typu instalacje. No i jak zawsze w takich przypadkach pojawia się też problem jakości wykonania. Nie zawsze ta jakość odpowiada pewnym standardom bezpieczeństwa czy standardom jakości, które gwarantują, że sama instalacja nie stanie się przyczyną jakiegoś zdarzenia niepożądanego. Mówimy tutaj głównie o takich zdarzeniach jak uszkodzenia mechaniczne generujące ryzyko porażenia prądem elektrycznym, ale ten prąd elektryczny również sam w sobie stanowi zagrożenie pożarowe, ponieważ niejednokrotnie to właśnie instalacja elektryczna różnego rodzaju może być przyczyną powstania pożaru. I w momencie, kiedy owe instalacje nie osiągają pewnego standardu jakości wykonania, no to również obawa powstaje o to, czy taka instalacja nie może stać się właśnie źródłem pożaru. Nie jest to sytuacja częsta, natomiast śledząc trendy należy stwierdzić, że coraz częstsza, co my, ludzie zajmujący się gaszeniem pożarów, strażacy, wiążemy między innymi właśnie z tym, że spada jakość wykonywania tych instalacji.
Cboint jest takim pomysłem, który powstał przy współpracy zarówno naukowców z Polskiej Akademii Nauk, tutaj Instytut KEZO Polskiej Akademii Nauk odgrywa kluczową rolę. KEZO jest to skrót od konwersja energii i źródła odnawialne, a partnerem jest Strażacka Fundacja CFBT.pl, czyli fundacja skupiająca instruktorów, specjalistów, inżynierów z zakresu pożarnictwa, doświadczonych strażaków operacyjnie, doświadczonych w kwestii dowodzenia, rozumiejących zagrożenia, jeżeli chodzi o prąd elektryczny. I ta inicjatywa ma przede wszystkim na celu nagłaśnianie właśnie problematyki znaczenia jakości wykonania instalacji dla bezpieczeństwa zarówno obywateli, jak i też samych strażaków. I również ta inicjatywa skupia się na tym, żeby dostarczać zweryfikowaną, poprawną wiedzę tym, którzy właśnie jej najbardziej potrzebują, ponieważ oni zarówno ratują życie, jak i też ryzykują własnym zdrowiem i życiem w momencie, kiedy wykonują działania ratownicze. Dlatego chcemy bardzo mocno, bardzo silnie zaakcentować potrzebę tutaj edukacji w tym zakresie.